Max się cieszy, a ekipy wyjechały, także słuchajcie, dzisiaj mamy, który dzisiaj mamy dzień? Chyba 20 lipca. Także zaczynamy nowy rozdział w historii naszej firmy. A to dlaczego? Dlatego, że dzisiaj Dominik, którego wam tu przedstawiam oficjalnie przed kamerami, kiedyś nasz pomocnik montażysty, jeszcze kończy ten fach, został awansowany na handlowca i jedziemy do Warszawy się szkolić. Także Dominik ze mną, w mojej tutaj osobistej postaci, będziemy prowadzić razem nowe biuro Oknario Home, które będzie otwarte już w sierpniu, czyli już tak naprawdę za moment. Także witam Cię na pokładzie. Mam nadzieję, że będziesz dla naszych widzów i dla naszych klientów, bo to jest najważniejsze, wsparciem i będziesz im dawał to, czego oni potrzebują, czyli spełniać ich potrzeby. A my lecimy. A co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Dzisiaj jest fajny dzień, bo jest dużo rzeczy. No oczywiście nie będziemy wszędzie, ale jedna ekipa pojechała do Piaseczna montować rolety zewnętrzne do klienta z YouTube'a, który nas znalazł na YouTubie, a druga ekipa pojechała do Czankowa montować drzwi wejściowe, wymieniać drzwi wejściowe w mieszkaniu do mojego znajomego z czasów liceum. Także zobaczcie, moi drodzy, jak to działa, jak działa ten rynek. Nie tylko i wyłącznie w pozyskiwaniu klientów tradycyjną metodą, czyli marketingiem lokalnym. Tutaj dzisiejszego dnia mamy klienta z YouTube'a, czyli nowoczesnego medium, a drugiego mamy z polecenia tak naprawdę ze znajomości z liceum. Także dwa zupełnie odmienne style, ale to daje nam pracę i dzięki temu możemy się mocno rozwijać. A tymczasem do zobaczenia w Warszawie. Myślałem, że tutaj w Warszawie widok takiej kamery nie robi większego wrażenia na przechodniach, a jednak widać, że jest zaangażowanie. Ale co my tutaj robimy? Tak jak widzieliście wcześniej, przyjechaliśmy do Warszawy na szkolenie. Szkolenie z pięknych produktów, jakim są rolety zewnętrzne firmy Bubendorff oraz pergole Suntecha. Dominik, który tutaj stoi, będzie się szkolić dzisiaj, ale nie martwcie się, nie tutaj jest siedziba firmy Suntech i Bubendorff. Tutaj będziemy mierzyć okna na wymianę. A dlaczego tutaj? Dlatego, że mamy klientkę z Instagrama, która do nas napisała, że bardzo by chciała od nas zakupić okna. Chodźcie, zejdziemy na bok, bo jedzie samochód. Bardzo by chciała od nas zakupić okna, bo ma nas z polecenia i czy byśmy chcieli to zrobić. Oczywiście ja powiedziałem, że jak najbardziej możemy to zrobić. Tutaj jeszcze ma być jakaś współpraca, wchodzi w grę, bo pani ma dosyć duże konto na Instagramie, prawie 80 tysięcy ludzi i złożyliśmy ofertę atrakcyjną dla nas i dla niej, dogadaliśmy się, a przy okazji, że jesteśmy, to robimy od razu pomiar. Także tak jak słyszeliście wcześniej. I działamy dzisiaj z klientem z YouTube'a, z klientem z czasów mojej przeszłości, czyli właściciela doświadczenia z liceum, no i jeszcze dzisiaj z Instagrama, a ktokolwiek Kto wie, czy jeszcze Tomek nie podpisze jakiejś umowy z klientem z Google'a czy z Facebooka, bo naprawdę tych kanałów jest sporo i zachęcam do tego, żeby jak najwięcej się promować różne materiały, jeżeli chodzi o wideo, zdjęcia i wszystko, bo dzięki temu będziecie mogli pchać swoją firmę do przodu. No i tyle. Do zobaczenia dalej. Jesteś okna?
No właśnie pod koniec sierpnia wchodzi ekipa remontowa, a dowiedzieliśmy się, że fajnie byłoby okna zrobić, kurde, przed.
Dobra, to zrobimy przed.
Tak?
No.
Super.
Ale... Już siedzi. A, ale to mi się podoba, pełna kultura. Słuchajcie, to może ja powiem coś tutaj w windzie naszej. Właśnie byliśmy u pani, która ma bardzo fajną społeczność. Wam ją przedstawię no, chociażby na Instagramie, bo akurat jest wcześnie rano i no nie było opcji tutaj nagrać czegoś fajnego. Ale pani się nazywa pani Sylwia Obstawska, chyba mogę powiedzieć, bo to jest osobistość, osoba publiczna na Instagramie. Bardzo fajny profil. Profil Sylwia Obstawka, Sylpfit. Cookbook ma swój e-book, ma metamorfozy, tak? Bardzo dużo klientek. Jak się pytałem ile, to mówiła, że już ma tyle, że nawet nie wiem ile dokładnie, ale to w setkach liczone raczej. Także społeczność zaangażowania, bardzo mili ludzie. Cieszę się, że tutaj będziemy działać, także to tyle, do zobaczenia.
Szerokość przekraczającą 4,5 metra. Tu mamy dokładnie 4600. To każda ma inne
Jak widzicie, już szkolenie trwa. Tak naprawdę bardzo fajnie, bo Dominik ma pierwsze swoje szkolenie i od razu zaczynamy z wysokiego C.
Jak klient będziemy. Jeżeli zostało sceną, dzisiaj jest taki za rok, to jest
Na pierwszy rzut idą pergole, nasze piękne, uwielbiane pergole z Suntecha. Zaczynamy od exxena i od montażu, od przygotowania podłoża i zaraz idziemy dalej na Aeroluxa, także zwróćcie sobie uwagę, jak to Grzegorz robi, jaką on ma wiedzę ogromną i cieszymy się bardzo, że możemy uczyć się od najlepszych sprzedawców w Polsce, bo nie dość, że wiedza techniczna, ale jeszcze sprzedażowa taka, że naprawdę mam nadzieję, że zaskoczymy nie jednego z Was.
to jest jakby, jeśli stawiamy naprawy, natomiast jeżeli klient ma już wylane, tak często teraz zdarzają, jeżeli to jest taki lity bardzo mocny, to końcówka to oczywiście można do tarasu przywrócić. Jeszcze można regulować
Niestety muszę was wszystkich zasmucić. Dominika nie będzie z nami. To znaczy będzie nadal w naszej firmie i będzie pracował tam, gdzie pracował, ale doszliśmy wspólnie do wniosku, że nie będzie się realizować w salonie premium. Nie czuję tego do końca, nie chcę tego robić, a jak wiecie, z pracownika, z niewolnika nie ma pracownika. Także Dominika zostawiamy i dajemy mu dużo więcej przestrzeni w tym, w czym czuje się najlepiej. A wy już niedługo poznacie nową osobę, która dołączy do mnie, do mojego salonu Oknario Home, bo mamy już go wybranego, tą osobę, i 27 września ruszy ze mną na Obornickiej 337 w Poznaniu. A teraz oglądajcie dalej, jak wygląda szkolenie nowego pracownika w naszej firmie wspólnie z Inteligentnym Budynkiem Polska. I tyle. Do zobaczenia, miłego oglądania.
No to zawsze jest po prostu technik i on jedzie na miejsce montowi doradzi. Ile waży?
Trzy bazy ze wszystkim wszystko.
Jeszcze raz. Nie, dobrze, dobrze. Nie może być od razu super. No nie, już go rozfajdaczyłem, panowie.
Niemcy dzwonią.
Siła jest, Niemcy dzwonią.
To się dzieje. I dziewczyny na ziemniaki.
Twoje dziewczyny na ziemniaki. Nagrywasz?
Tak.
Słuchajcie, jesteśmy już prawie na samym końcu szkolenia. Jedziemy teraz na ziemniaki z paleniska. Chyba już było pokazane albo nie, nie wiem. Ale zaraz kończymy szkolenie i zabieramy się za ostatnią wycenę i do domu. Już jest po 16, także działamy szybko, żeby jeszcze wrócić o jasnej porze, tuż przed zmierzchem. A ja mam tak.
Kilka ciekawych linków będących rozwinięciem naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Elementy swoich marzeń, żeby one was nie zadusiły i nie przedłużyły drogi na szczyt sukcesu. No i co? Życzę powodzenia, wytrwałości, cierpliwości. Musicie być skłonni do poświęceń, tak jak ja i Kamil, by po latach pojawił się sukces.
Udało się. Dojechaliśmy. Jesteśmy już w Poznaniu. Mamy godzinę 21 za 10, także naprawdę świetnie. Jest szybciej, niż nam się wydawało. Bardzo fajny czas. Dużo się nauczyliśmy. Co myślisz, Dominik?
No bardzo dobre szkolenie, że tak powiem, bardzo dużo się nauczyłem niż, że tak powiem, się nastawiałem, więc bardzo dobre nastawienie mam co do dalszej pracy.
Czyli jednak te produkty, które dzisiaj oglądaliśmy, co o nich myślisz? Czy uważasz, że są naprawdę, że wyróżniają się z tłumu, czy bo to faktycznie tam, gdzie będziesz pracować, to będzie biuro premium i tam będziemy mieli tylko kontakt i styczność z produktami, które są naprawdę no, bardzo drogie. I czy nie przeraża cię to, że taki produkt jest tobie delegowany?
Myślę, że nie. Myślę, że konkurencji aż takiej nie mamy, z racji na to, jaką mamy specyfikację jakże tych produktów, więc myślę, że nie mam się o co martwić, tylko kwestia ciężkiej pracy i będę i do przodu.
I do przodu! Także cieszę się bardzo. My zbijamy się do domu, bo jest późno, jak zawsze z Warszawy wracamy. Także miłego oglądania, do zobaczenia w następnych odcinkach i trzymajcie za nas kciuki. Oknario Home Team.